Hej ludziska, z tej strony Basker, a to jest Hearthstone i przygoda. Miało nie być przygód w, ty przygód w tym roku, a jednak jest i to darmowa, co mi się w sumie podoba. Dobra, wybieram sobie. E, tutaj król e, Lich King, król Lich, mówił coś do nas, bardzo niefajnym dubbingiem według mnie, e, czego nie usłyszymy niestety. Mm, otworzy się w drugim tygodniu. Serio? Takie coś zrobili? No smutno. No dobra, ale tutaj mamy pierwsze dwa skrzydła. Tak, prolog i ukończ prolog. <laughs> Drugie skrzydło, tak? Czy tam pierwsze skrzydło, może to jest prolog, to wtedy będzie pierwsze skrzydło, to będzie drugie skrzydło. Chyba. Chyba tak będzie. Yy, no. Yy, I to jakby wstęp usłyszałem już na openingu, na końcu openingu poprzedniego, poprzedniego openingu, czy tego, co był teraz. Pomieszałem coś. <laughs> Nieważne. Prolog.
Czekam na ciebie. Zniszczę cię i przerobię na tajemny pył.
Co mnie dziwi. Blizzard niby, no dobra. Tłumaczenie polskie, ale nie mogli zrobić takiego samego jakby filtru na głos, takiego echa, jak zrobili w przypadku Lich Kinga w Wotlku na przykład, w WoWie. To było dużo lepsze niż coś takiego. No nie wiem. Przyzwij gula, przepraszam, chciałem powiedzieć gluta. Gula dwa na dwa. O! Nie wybieramy deków. W sumie żadnego nie przygotowałem. Nie wiem, nie wiem co mnie czeka. Jestem tutaj pierwszy raz, nie oglądałem żadnego filmu na YouTubie. Eee, więc, więc zobaczymy, zobaczymy, będzie ciekawie. To na pewno, to na pewno będzie ciekawie.
Jaina kontra Król Lich!
Okej. Powiesz coś? I tak trochę dziwnie zaciągnął to. E, czy ja widzę?
Prosisz się o lanie.
Nie myślałem.
Wybieraj karty z rozmysłem. To ostatnia partia w twoim życiu.
Okej. Spoko. I podobno ten, ta przygoda, <laughs> o, legenda, która nam wypadła w poprzednim openingu, jak ktoś nie widział, może wejść. To, ups, spoiler, spoiler. I co to jest?
Moje karty są takie dobre.
Tak serio, co to jest?
Bez obaw! Jesteśmy w drodze!
Spoko Tyrion? Czy...
Podziwiaj moją potęgę.
Aha.
To się nazywa otwarcie. I to nawet nie jest moja agresywna talia.
<laughs> Dobre.
Blizzard był taki dobry.
Jesteśmy już prawie na miejscu. Jak sytuacja? Wszystko dobrze?
No, no chyba nie.
Gotowe.
No, Blizzard jest tak uprzejmy, że tak dziś gorąco na dworze jest trzydzieści cztery stopnie.
Nikt ci nie pomoże. Moja moc nie zna granic.
A on dodaje właśnie Northrend i Króla Lisza, tak? Wiem, że to się jakoś otwierało.
Wierz mi, twoja pozycja w rankingu poważnie ucierpi.
Fajne teksty ma, naprawdę. I fajnie dużo życia mam.
Nie poddawaj się! Musisz wierzyć, że opatrzność ci pomoże. Teraz, gdy znajdujesz się w potrzebie.
To się jakoś otwiera. Tak słyszałem.
No nie, no po prostu no nie.
Ty też będziesz mi służyć.
Tak. Halo?
Trzymaj się! Zaraz będziemy gotowi, by... Co?
Porażka? Czy miałem przegrać?
Powstań, czarodziejko. Jeszcze dużo pracy przed tobą. Dołącz do mnie. Żywi zadrżą przed tobą, a umarli usłuchają twych rozkazów.
Co? Jaina Death Knight. Będę walczył...
Na światłość! Czym się stałaś?
A teraz wymieć te bezwartościowe śmieci z moich progów.
Ej. Mega.
Słyszę szepty umarłych.
Mega. Wow, jestem zaskoczony i to naprawdę wow. Eee.
Stajesz do walki z najdzielniejszymi śmiałkami Azeroth.
Mhm.
Bułka z masłem!
Co? <laughs> Podczas ataku nie zadaje obrażeń. Czyli... Aha. Zrobię tak i tak. Czyli on się nie przebije, tylko tyle, że jakbym ja go chciał zabić.
Czemu nie prowokujesz?
<laughs> Czemu nie prowokujesz? O, to ci naprawdę dużo dało.
Tu, proszę, tu, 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 tu. Dobrze. <laughs> Co? Co z leczeniem, czy jakoś tak?
Hordy nieumarłych czekają na twoje rozkazy.
Mm, no przywróć pięć. Co on robi? Daję monetę do... No to nie, no może jednak go sobie zlikwidujemy. Yy, I zrobię... Może tego? No nie jest żaden zamrożony niestety. Przeciwnik. To się wykorzysta w następnej. Tak myślę. Zawsze mi się wydaje, że to mrozi. Bryby. Ara.
Halo, do walki!
Może Barbara? <laughs> Bryby, czyli zaraz wracam. Okej. Be right back. No spoko. E, widzę... No, mogą sobie dobrać.
Muszę znaleźć lepszych śmiałków.
Co? Twoim stronnikom, czyli Piel... G G?
Wstrzymaj się!
<laughs> Bańka. Bańka poszła. Aha, czyli to nie koniec. Spoko.
Odnajdź w sobie wolną wolę! Wyrwij się spod władzy króla Lisza!
Musimy walczyć dalej!
Okej. Spoko, bardzo fajny prolog, naprawdę świetny. I dostajemy co? Uter. Mm, pięknie. Dostajemy Utera. Wyposaż bohatera w broń pięć trzy. Bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. I kolejne skrzydło, kolejne skrzydełko. Komu skrzydełko? Eee, nie wiem, czy zdążymy tego zrobi-, to zrobić w jednym. Strzeż się, stronnicy Króla Lisza mogą być trudniejsi niż poprzedni przeciwnicy. No.
Cytadela Lodowej Korony. Znajdziesz tu najplugawszych stronników, których stworzyłem nie z pyłu, lecz z nienawiści. Poskładałem tę kościaną paskudę ze szczątków duplikatów moich kart.
Dobra. Przywróć twojego bohatera do pełni zdrowia.
No najlepszy jakiś O T K się wydaje. Nie wiem, czy mi się chce... No to będzie długi odcinek, może podzielę na dwa, chyba tak zrobię nawet. Podzielę je na dwa, ale... No, jak odzyskuję H P, jak zaraz zobaczę, że ma pięćdziesiąt H P.
Lord Kościejec!
No najgorzej jak będzie miał to dwadzieścia, <laughs> na przykład. Wtedy niepotrzebnie wybierałem. Teoretycznie ją powinienem zostawić.
Rozpocznie się gra.
Nie wejdzie do sanktuarium mego pana.
I chyba tak zrobię nawet. Bo to jest element komba. Dobra. Nikt nie wejdzie, kościej. On jest na samym początku rajdu e, Ice Crown Citadel. Jakby ktoś nie wiedział. Takie info. O, znak Sramas. Proszę bardzo, konik, rumach śmierci. No w sumie tak, Naxxramas to w sumie i... No cześć.
Wyjątkowe odkrycie!
Naxxramas było na Northrend. No, w sumie tak, w sumie się zgadza. Eee... Okej. Okej, nieźle, nieźle. Naprawdę nieźle. Teraz czy chcę...
Ja to pierwsza znalazłam.
Co to daje? Swojemu bohaterowi. No, obrażenia w niego raczej mi tutaj...
Ja to pierwsza znalazłam.
No, coś mi się popsuło z ekranem. Nie wiem, czy widzieliście to.
Gotowe.
Nie wiem, co się stało, nie mam pojęcia. Czy to może z moim monitorem? Ej, tu już gorzej jest. Jeżeli to mój monitor się popsuł. <laughs> To będzie dobre z tym, ale nie na teraz.
Wyjątkowe ja to pierwsza znalazłam.
Gotowe.
Skracamy sobie deck. Au!
Jedyna ucieczka to śmierć.
<laughs> Ja powiem tyle, że au, dostałem jeszcze trzy sekrety z tak.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek. Ja to pierwsza znalazłam.
Tracimy Ice Blocka.
Ja to pierwsza znalazłam.
By się przydał Reno. Ej, masakra, muszę teraz tego drugiego zabić, albo do...
Na żniwa.
Dobrać jeszcze jednego Ice Blocka.
Mmm, taki niebezpieczny, taki cudowny.
Ej, dobre, po podoba mi się ta przygoda, serio. Czy jest heroik?
Dziękuję.
Powinien być.
Za króla Licha.
Za późno, za późno. Tym, no w tym raczej nie zdobędę niczego.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Fireball. Na początku? Na początku, fuck. O. No i teraz dochodzisz.
Za mało, za mało many.
O, spoko.
Ja to pierwsza znalazłam. Ja to pierwsza znalazłam. Skoro nalegasz?
Tyle, dobra. Restartuj. Jeszcze raz lecimy. Jeszcze raz. Dalej chcę tym dekiem. Eee, zdziwiły mnie te
Lord Kościejec!
statuły. Tak to można nazwać?
Niech rozpocznie się gra.
Prorok zagłady zostaje. Jakby rzucił je.
Do sanktuarium mego Pana.
Hmm, nieźle, nieźle, nieźle. Pierwsza, druga, a to w trzeciej chyba już na pewno.
Nie mogę tego zrobić.
Nie, nie chcemy dostawać sekretów. Chcemy dostawać te archanolożki, one tak się nazywają? Nie jestem pewien. I drugi.
Za króla Licha.
Do ręki przeciwnika, aha! Sprawdźmy, czy jest głupi i rzuci jakąś kartę. Sprawdźmy to. Eee, taką to se możesz. <laughs> Czy nie jest głupi? Najgorzej, że on to pewnie teraz został. Oh, wolę tego, niż sekret rzucać.
Zajumam to sobie, dobra?
Otwórz się, otwórz się, halo. Proszę się otworzyć. Wiem, że się otworzysz. Um,
Ej, dawaj to!
no, w sumie nie było potrzebne, ten atak nie był potrzebny, nie? To nie.
Zajumam to sobie, dobra?
Przynajmniej to był spell. O tyle dobrze, to, że to był spell. Spell, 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 jakiś e, damage. No, halo. A nie, zapomniałem, że ja tym nie mogę atakować. He. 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 He.
Gotowe.
He. Jeszcze nic, czym mogę zadać obrażenie. Czy no dobra, tym mogę.
Za króla Licha.
Powiem tak. O. W teorii mam Ice Blocka.
Ej, dawaj to!
Więc go rzucę, rzucę draw. Wiem, że w fajnej kolejności, ale to i tak by nic nie zmieniło.
Gotowe.
Kolejność w tym przypadku.
Reno byłby lepszy. Dobra.
Lubisz pieszczoty?
Hmm.
Te oddzielą twoje kości od ścięgien.
Kościany kolec to jest. Mam nadzieję, że ma tylko dwóch. Znaczy, jak ma tylko dwóch, to miałem naprawdę szczęście, że je, je dobrał.
Dziękuję.
Nie ma za co. Znaczy... Jest...
Jesteśmy głodni zemsty.
Ej, ale nie zabijaj. Co to był za kill? Eee... Mam Ice Blocka.
Hej, dawaj to!
Mm, Ice Block. Mrożenie na tych, zabijamy tego.
Gotowe.
Zbija nam drugiego Ice Blocka, ale żyjemy. Eee, dobra. Następnie rzucamy sobie to, rzucamy to. Może rzucamy to. Szkoda, że to nie dostałem kolejnego Ice Blocka. O, dobra. Ale to tak serio.
Chcesz rzucić zaklęcie? <laughs> Ja chcę!
Chyba jest dobrze. To jest trzy, to jest cztery. Potrzebuję czterech obrażeń tu. Nie mam tylu. Przegrałem. Nie wiem. No nic nie zrobię. No to mogłem niby, dobra. Eee, restart. <laughs> No to może być długie, to może być długie.
Medivh kontra Lord Kościejek!
To prawda. Mógłbym sobie zrobić lepszy deck. Z Reno na przykład, na przykład nie wiem z czym.
Niech rozpocznie się gra.
Jakimiś healami.
Nikt nie wejdzie do sanktuarium mego pana.
Eee, na Priesta. Shadow Word Pain. To fajnie grało, ale nie chcę, ja chcę tym. Zawsze się robiło podstawową przygodę taliami, które już były zrobione. Nie robiło się pod nie nigdy. Chyba że były jakieś śmieszne, no to wtedy no można. Jak najbardziej. No ja tego się nie boję. Chyba że zaraz mi walniesz, nie wiem, co za trzydzieści w twarz. Eee, rzucam to, czy mi się opłaca, czy to. Może to sobie już przygotuję. Mam ochotę portal. Chociaż mogłem chyba A O E. Jan. Mogłem A O E.
Na wszystkim wrogom. Okej. Coś fajnego. Blizzard. Ej, serio, to mi nie jest potrzebne. Potrzebuję coś, co zabije tych, te czwórki. Dobra, nie miał jeszcze jej, tej czwórki. Um, co by sobie tutaj rzucić? Lodową barierę czy lodowy blok? Lodową barierę i Jana. Jest szansa, że zaatakuje mnie tym i będę miał o jedną turę więcej, żeby zabić tamtych. Dobrze. No to teraz twarz raczej nie walnie. W Jana walnie. Dla mnie spoko. Zablokowane obrażenia. Dobra, teraz rzucam, rzucamy... O, chciałem Ice Block, ale chyba rzucę to.
Gotowe.
Naprawdę, jakiś meteor. Meteor byłby impastyczny. Okej, dostajemy przeżywajkę jako taką. Co teraz to jest Blizzard? No Blizzard nie jest zbyt dobry, ale chyba najlepszy. Oj, przepraszam. Okej. Okay. Mogę w sumie go teraz wyciszyć, no ale nieważne. Eee, dobra, pomyślmy, pomyślmy. Blizzard? Tak mówię, Blizzard nie jest dobry. Nie, w sumie nie. Dobieramy, dobieramy, czy jemu też dobieramy, co prawda. Czy to? Yy, ile mam? Może Ice Block, bo tak po prostu ładnie wchodzi w curve. Okej. Okay. O, zmienił się. A to ci niespodzianka. Czy on będzie taki <laughs> trochę i pójdzie tym cały czas w twarz? Że... Aha, nie mam... Może być.
Zadumam
Okej, coś takiego. Coś takiego będzie jak najbardziej dobre. Nie! Dobra, ale sześć obrażeń w niego. Rzuci coś jeszcze, ja rzucę Blizzarda i pro proroka jeszcze raz. Dobrze, w sumie to jest dobre. Dobrze, że go teraz rzucił, a nie w następnej, kiedy będzie potrzebował dwóch obrażeń. Ja mam Ice Blocka, uff, już się przestraszyłem. Okej. Dobra, jest dobrze. Jeżeli mi go nie zabije, jest dobrze. Jak mi go zabije, no to G G, prawdopodobnie. No to G G. Co zadziała pierwsze? Byłoby fajnie jakby trzy... Nie masz go jak dobić, prawda? Nie masz. Nie, już myślałem, że to jest wir kości, bo... O, ja się przestraszy...
Wracamy za chwilę, kiedy uda mi się to zrobić. Próba... Już nie liczę. Taka jest próba. Ale udało się to zrobić. Zabijamy sobie tego. Kopiujemy tego. I teraz o ile on nie zabije nam wszystkich, wygrywamy. Naprawdę, już, nie, już miałem dość tej gry. <laughs> Zmieniłem sobie deck, próbowałem to zrobić. Chyba z dziesięć prób było na pewno. Już pomyślałem, że nie będę nagrywał całej gry,
To muszę teraz stworzyć nowego kościanego upiora.
bo tłumaczenie, co zmieniłem w decku,
Tym razem złotego.
nawet mnie to już nie śmieszy, ponieważ jestem za <laughs> bardzo zdenerwowany tą... Eee, no. Tak, więc jakbyście chcieli ten deck, no to Mirror Entity pierwszy był właśnie z tego, a drugi z beztwarzowego. Ach. Pomęczyłem się, pomęczyłem tym deckiem, w końcu dobrałem to, co chciałem i w końcu rzucił to, co chciałem. Patrzę, ma trzy, y, dwa many, nic nie rzuca, znaczy, że trzyma coina na ten posąg, na te kości w sumie. No. Więc mam nadzieję, że się podobało. Kolejne dwa bossy w następnym odcinku. Trzymajcie się na razie. Hej!